Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na... E, więc chciałam, żeby on w tym uczestniczył. Chcia... Uczestn...
Masz rosół z makaronem, filet drobiowy plus filet drobiowy z grilla, albo żurek z jajkiem plus placki ziemniaczane. Cztery dyszki.
No to kurwa za darmo.
Za darmo.
I są automatyczne. Włączyłam. A te Marlboro tu są potrzebne!
Do zdjęcia.
Zielony kryształ, jak on się nazywa? Zielony um, szmaragd. Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam was na e, <laughs> film. O. No.
Idę do babci jak coś.
Mhm.
No.
No. Pa.
Tak mógłby to zrobić rodzic, którego dziecko urządził w sklepie i zamknął purpurowe drzwi.
Zamknąłeś już te drzwi? Dziękuję. Przynajmniej możecie zobaczyć kolory. Kolory są piękne. I ta kreska z tej strony też spoko. A tu, co się wydarzyło, to zaraz będę naprawiać. Niebieski i żółty to mógłby nam wyjść taki ala flaga Ukrainy, ale wtopił nam się tu zielony i potem macie. Naprawiam to. Naprawiam to chujstwo. Uwielbiam. Uwielbiam. Uwielbiam takie poprawki. Gówno, ja nie wiem, czy coś z tego będzie. Nie będzie. Nie będzie nic z tego. Tylko się wkurzam. Idę zmyć całość i nałożyć całość. Dziękuję. Dziękuję serdecznie za obecność w dzisiejszym filmiku. Dziękuję. Magda. Kolejna rzecz to platynowy blond i kruczo-czarny blond.
A siedzą tam w środku ludzie, więc... Oj tak, Piotrek, zdrowie, zdrowa woda, chłody doda. Ale przed chwileczką rozkminialiśmy, czy z kranów w Krynicy poleci, leci kryniczanka. No bo jaka woda leci z kranów w Krynicy normalnie w domach u ludzi? A tak przyjemnie, rekreacyjnie bardzo. Uuu,
Chyba nam się zatrzymało.
chyba nam się zatrzymało.
Stoimy.
Ja się bardzo boję. Dobra już. Co się stało?
Ktoś tam, no może ktoś źle wysiadł, albo ktoś źle wsiadł.
Co się stało? No dobra, jedzie dalej. No to taki, takie gogle.
Może się zamknął. Mhm.
Bo tak to słabo, nie? Jedziesz i ci wali w rył.
Mm.
Ja pierniczę. No i stoimy.
Trochę nami buja, nie?
Bo on tak pojechał i się zatrzymał. Wiesz, to jest takie prawo fizyczne, że po prostu takie ciało chce jechać dalej. Jak jest rozpędzone.
Szczególnie, że się zakikłała.
Zakikłała. To jest dobre powiedzenie.
Zakikłała. Nie zaplątała, nie za...
Zakikłała, zaplątała.
Ona się zakikłała.
Co zrobiła jeszcze? Co, co robią lampki? Familiada. Co robią lampki, jak chowacie je do, do paczki?
Samoczynnie związują się na słupek. Samoczynnie.
Co, jak, co są? Zakikłane?
Tak, są zakikłane. Ale nie są splątane, zaplątane, ani...
Gwara, małopolska gwara właśnie, do was przemawiamy. Akurat teraz. Akurat teraz, jak chciałam coś do was powiedzieć, to samochody jeżdżą. Jeden za drugim. I buczą. Burczy mucha. Burczy mucha. Co to jest? Patrzcie się, co sobie kupił. A co to synuś sobie kupił taki?
Nie, ja sobie kupiłem.
Ty sobie kupiłeś?
Tak.
Zbój. Zbój energy drink.
Taki zbój.
Taki zbój. <laughs> Zaraz wam pokażę. Jaka lambadziara. Taką miałam na Sylwestra. Jak się mieniła? Jaka lambadziara?
Co ja wam szyłam, kurwa, nic nie
Masz zdjęcie w tej.
Tu jest druga!
było.
Masz zdjęcie w tej bluzie.
Masz. Mam, mam.
Szyłam spódniczki, przecież nic nie było. Patrz, i co, a to Magda jest to, że to jest ładne, to, bo to jest najlepsze.
No to ubieraj, ubieraj.
Kurwa!
To jest, ale nie Piotrek, wiesz co to jest? To jest to, że to można spruć i wełnę odzyskać.
To dla Ani. No i po co ci taka wełna?
Popatrz, jak to na maszynie, na, na chińskiej było robione. I to chodzi o to, że się włóczkę odzyska.
Tu masz.
To?
O nie, to jest moje!
Czeko, <laughs> jak ja to napierdala.
To musi zostać.
No to ale popatrzcie, co się tu z gumkami stało.
No to jest ten nadruk, nadruk chujowa.
Nadro. No.
O
Mm.
Wieliczka D H S.
nie.
Skleiło się.
Zostaw se to, Madziusiu.
Zostawię.
No ale co z tym zrobisz?
Będzie spała z tym. Dobra.
Absolutnie nie chcę tego.
Ty, ale ta kurtka jest fajna.
A tylko mówiłam, że miałam taki, nie wierzył mi. Pokażę mu.
Ty, a to?
Zostawiam. To jedną rzecz na wszystko.
Magda, ale szkoda tego, popatrz, dobra kurtka jest.
Nie, no to dawaj, dawaj to bąblą.
No, no, no i, ale popatrz, jakie ładne.
Do sypania. To są do sypania kwiatów. Na Boże Ciało biała sukienka, Piotrek.
Mhm.
Kojarzysz temat?
Mhm.
Jak człowiek był żądny kawałeczka wełny, naprawdę. No i co, ja to teraz wyrzucę wszystko?
Ja mam taki worek sentymentalny.
Kuźwa.
Wyrobów y, Cepelia.
No, dupa pelia.
Cepelia mamusia.
Tu nagrywa, jak ja tu kładę, a nie tam.
No ale tu też widać. No to nie, ja tu widzę.
Piotrek, przełóż mi to tu.
Gdzie ci to dać? Tu?
Mhm.
Cepelia. Widzicie, to wszystko jest wyrób mamuni.
Tu coś też.
No, wszystko to zrobiła. A szare mi się podobają. Szare są takie fajne.
Ten jest ładny wzór.
Najpierw miało być na święta.
Na co miało być? Najpierw były bombki i aniołki, nie pamiętasz?
Miało być...
Najpierw były kogutki.
A, tak.
Przepraszam. Czekaj, te, te, te
Widzisz, najpierw miało być na święta,
Kogutki.
mniejsze, te mniejsze odłożymy.
potem tak. Za chwilę będzie na każdy dzień roku.
Uspokój się, Georgia, uspokój.
Moja koleżanka z liceum, teraz wam powiem story, long story short, była wielką fanką Tuwima, ale ona bardziej takie tuwimowe, wiesz która? Takie tuwimowe bardziej, yy, no, ambitniejsze. A ja jej wiecznie lokomotywę <laughs> recytowałam. I ona mówi, Woźniak, ty tylko ten jeden wiersz znasz? No tak. I cały czas tylko stoi na stacji lokomotywa. Szósta rocznica ślubu do wyboru. A, kozi nie lubię. Po rozwodzie Sonia. A, a Marylę to nie. Marylę opuścimy. Księżniczka Stefania po raz pierwszy zostanie babcią. Jest, proszę, bramkarz, mąż i ojciec na medal. Darzu Pure Beauty. O, Stefan się zainteresował olejem intymnym. Olej intymny. Do czego to jest? Pielęgnacja delikatnych okolic intymnych, łagodzi podrażnienia po depilacji, nawilżenie skóry. Mm-hmm, czyli do wysmarowania sobie e, piczki, że tak powiem. Olejkiem. Będę dmuchać!
Co będziesz mówiła?
Będę dmuchać!
Chyba żartuję.
Świeczki! trzydzieści trzy!
No, to takie są Chrystusowe lata, powiem ci.
Ja pierdolę, czekałam na to.
Jest nóż ostrzejszy?
Chrystusowe.
Dobrze się jedzie?
Na razie stoję w korku, Magda.
Hej, bo robię reklamę Obajtkowi. <laughs> Republik Ostrich.
Nie ostryż, tylko chyba Ostrajchy.
Jak?
Ostrajchy.
Jak?
Österreich.
Jeszcze raz.
Ale teraz już nie wiem.
Ostrajcherchich?
Hi ho ho ho.
O, Ostrich.
Ostryż.
Ostrich jak struś. Mi się to kojarzy. Nie?
Tak.
A co im tu rośnie?
Nie wiem.
Marihuana?
Marihuana, marihuana.
No patrz jakie krzaczki. No to ja nie wiem, znowu pod górę. Czy my musimy zawsze mieć pod górę?
Nie sprawdziłeś tego, nie?
Nie. Fuck! Dobrze, że nie ma śniegu. Panie i panowie. Dobrze, że nie ma śniegu.
Ciekawe, jakby jechali.
Ale Piotrek, to uwiesiłeś te bułki.
Myślałem, że pojechał.
<laughs> Pu, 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 pu. Gorąc! Gorąc w tej Karyntii. Powiedzieć, że tyle się uprosiłam Piotra, żeby mnie zabrał do Action u nas. Nie. Musieliśmy przyjechać do Austrii, żeby, żebym mogła wejść do Action. No słuchajcie, dramat. Ale powiem ci, ile to kosztuje. pięćdziesiąt złotych. Narobiliśmy zakupu. Czyka. Lepiej opowiedz, jak mandat dostaniesz. Wiecie, ja wam opowiem. Zapieprzał, zapieprzał i zrobił nam yy, zdjęcie.
Fotoradar.
Fotoradar nam zrobił zdjęcie. No tak Piotrek jeździ jak szalony. Tak, teraz go tam...
Lekko ponad pięćdziesiąt miałem.
Teraz go tam zrąbcie w komentarzach.
Lekko ponad pięćdziesiąt.
Ale ten twój Piotrek jest, ale to jest pirat drogowy. Tak mu napiszcie, tak mu napiszcie. Bluzeczka. Taka welurkowa, spodnie czarne i kurna laczki. Laczki, <laughs> wycieraczki. A ja tam widziałam, że panie są na szpilkach, w sukienkach, panowie w koszulach. Ja nie wiem, ja nie wiem, jest to szok. Panowie są w czarnych spodniach i w sweterkach. Bardzo ładnie, świątecznie. Mam nadzieję, że to wystarczy. Tego nie zobaczycie na vlogach. Dobra? To jest smaku.
Próbuj.
Jak ten, to natrawienie, natrawienie.
Mhm.
Jak lewoprącie. Tylko z alkoholem. Dobra, jak syropek na... Dziabnij se, nie? Co?